Siemano wszystkim, Michał z tej strony. Słuchajcie, dzisiaj glazurowane skrzydełka robione w piekarniku. Mega proste i po prostu zajebiste. Zapraszam. Zaczynam od mojego mięsa. Mam tutaj około 700 gram skrzydełek z kurczaka, które przy pomocy ręcznika papierowego odsączam po prostu, żeby były w miarę jak najbardziej suche. I przygotowuję sobie swoją marynatę. Wlewam do miski troszeczkę oleju, dosypuję łyżkę czosnku granulowanego. Tu poszedłem na łatwiznę, bo można dodać ząbek świeżego czosnku. Do tego troszkę soli, troszkę pieprzu i łyżeczkę proszku do pieczenia, który spowoduje, że nasze kurczaki będą miały fajną, delikatną, chrupiącą skórkę. Mieszam całość. Wrzucam do tego moje skrzydełka, obtaczam dokładnie i wykładam na blaszkę, taką zwykłą, standardową blachę do piekarnika, którą wyłożyłem sobie folią aluminiową. Wykładam, oczywiście jakieś odstępy musicie zostawić, żeby się nie pokleiło to i to wskakuje do piekarnika 180 stopni, najpierw na 30 minut, 25 do 30 minut. Widzicie, jak ładnie rosną. Po 30 minutach, czy tam 25 wyciągam, obracam je na drugą stronę. W tym czasie przygotowuję sobie marynatę, tą glazurę. Do garnuszka wlewam sos, słodki sos chili, około tak między 4 do 6 łyżek, zależy jak kto woli. Dodaję do tego masło, czekam aż masło się roztopi. Kiedy masło się roztopi, dodaję między pół łyżeczki a łyżeczkę, pół łyżki a łyżkę miodu. Mieszam i do tego wskakuje jeszcze pasta sambal. To jest taka pasta z papryczek chili, ale możecie użyć po prostu posiekanej papryczki chili. To tylko po to, żeby dodać ostrości temu cudu. Mieszam, trzymam jeszcze około minutę na ogniu i wyłączam i to jest gotowe. Po 25-30 minutach kolejnych wyciągam moje skrzydełka, przerzucam do miski, zalewam tym specyfikiem, który przygotowałem.
Obtaczam delikatnie, dokładnie, żeby wszystko było ładnie obtoczone w tej marynacie, glazurze, zwał jak zwał. I układam z powrotem na moją blachę. I to wkładam do piekarnika dosłownie 3-4 minuty, żeby tylko ta panierka się zeszkliła. I tyle. Gotowe do podania. Ja podałem to z frytkami takimi domowymi, które zobaczycie na jednym z kolejnych filmów. Bardzo fajne, bardzo smaczne. Mam nadzieję, że się podobało, że skorzystacie. Życzę wszystkim smacznego. Oczywiście, jeżeli się podobało, łapka w górę. Kto nie subskrybuje, zapraszam do subskrypcji i zapraszam do kolejnych odcinków. Trzymajcie się i tymczasem.